Hej! W tym filmie zajmiemy się omówieniem jednego z pewniaków na maturę rozszerzoną z matematyki, czyli zadaniem z parametrem. Zadanie te praktycznie zawsze dotyczy funkcji kwadratowej, a więc przyjrzyjmy się jej wzorowi. A funkcja ta składa się z x do kwadratu, x do pierwszej potęgi, a także x do potęgi zerowej, który w praktyce jest równy jeden, oraz współczynników a, b oraz c. Zazwyczaj te współczynniki są określone przez różne liczby rzeczywiste. Inaczej to jednak wygląda w tym temacie, ponieważ naszym celem będzie właśnie manipulowanie tymi współczynnikami, by funkcja spełniała dane warunki w zadaniach. Aby to dokładniej pokazać, stwórzmy funkcję, w której współczynnik b jest równy cztery, a c równy dwa. We wzorze pozostawmy jednak literę a. Na początku przyjmijmy zamiast niej jeden i widzimy teraz, że dla tej wartości funkcja osiągać będzie dwa miejsca zerowe. Kiedy jednak powiększymy jej wartość do trzech, to nie będzie ona miała już żadnego. A kiedy zmniejszymy ją do dwóch, będzie ona miała jedno miejsce zerowe. Widzimy zatem, że dobierając odpowiednią wartość miejsca litery a, funkcja może przyjmować różną liczbę miejsc zerowych. I to jest właśnie zalążek tego, czym jest ten temat. Przeanalizujmy tą samą funkcję, tym razem wykorzystując do tego obliczenia. W funkcji kwadratowej liczba miejsc zerowych zależy od znaku delty. Przypadek z dwoma miejscami zerowymi występuje, gdy delta jest dodatnia. Policzmy ją zatem. I dowiadujemy się, że jest ona równa szesnaście minus osiem a. Wynik ten użyjmy w nierówności i wyznaczmy z niej a. Ostatecznie wychodzi na to, że współczynnik a musi być mniejszy od dwójki, aby funkcja miała dwa miejsca zerowe. Możemy się teraz upewnić na rysunku, że rzeczywiście dla wartości ze wskazanego przedziału funkcja ma dwa miejsca zerowe. Przejdźmy więc do kolejnego przypadku. Tym razem rozważmy, kiedy funkcja będzie miała jeden pierwiastek. I tu, zgodnie z oczekiwaniami, funkcja ma jeden pierwiastek, kiedy a jest równe dwa. I na koniec ostatni przypadek, czyli taki, w którym funkcja nie ma miejsc zerowych. A to będzie spełnione dla a większego od dwójki.
To dobra pora, by przejść do kolejnego przykładu. Tym razem warunki w zadaniu należy dopasować w taki sposób, by istniały dwa miejsca zerowe, ale też tak, by były one dodatnie. Zapiszmy więc na początku te dwa warunki, a następnie e, współczynniki po prawej stronie. A teraz zabierzmy się za deltę w pierwszym warunku i okazuje się, że delta będzie wielomianem drugiego stopnia. Więc aby wyznaczyć obszar, w którym będzie ona dodatnia, będziemy potrzebowali wyznaczyć miejsca zerowe delty. I to właśnie teraz zróbmy. I widzimy, że będą one równe minus trzy czwarte oraz jeden. Po zaznaczeniu ich na wykresie, zgodnie z poleceniem wybieramy obszar, w którym są one dodatnie, w którym delta jest dodatnia. Czyli będzie to przedział od minus nieskończoności do minus trzy czwartych oraz od jeden do plus nieskończoności. Zajmijmy się teraz drugim warunkiem i na początku pokażę, jak tych nierówności nie rozwiązywać. A mianowicie nie należy wyliczać miejsc zerowych ze standardowych wzorów, ponieważ widzimy, że te nierówności wyglądają strasznie, a mogą wyglądać jeszcze gorzej w trudniejszych przypadkach. Zamiast tego skorzystamy ze wzoru Vieta, które możecie znaleźć w karcie wzorów. Wzory Vieta pozwalają na policzenie sumy oraz iloczynu miejsc zerowych i bardzo często przydają się w tego rodzaju zadaniach. Kiedy już mamy je policzone, zastanówmy się, jakiego znaku musi być to suma oraz iloczyn, skoro oba pierwiastki mają być dodatnie. No i oczywiście, zarówno suma, jak i iloczyn też muszą być wtedy dodatnie. I jako że jednocześnie dodatnia i suma, i iloczyn dwóch liczb jest możliwa wtedy i tylko wtedy, gdy obie, obie z tych liczb są dodatnie, to warunki ze wzoru Vieta mogą nam zastąpić ten drugi warunek. Teraz zostało do wykonania naprawdę proste obliczenie. I możemy wypisać przedziały dla każdego z warunków. Nasze zadanie będziemy mogli jednak uznać za rozwiązane dopiero gdy znajdziemy przedział, w którym wszystkie trzy warunki są spełnione. Dlatego na koniec zaznaczmy je wszystkie na osi i odczytajmy ich część wspólną. Odpowiedzią będzie zatem przedział od minus trzech czwartych do zera. Zadanie te jest dość ważne w kontekście matury, dlatego zachęcam Cię do zajrzenia do opisu, gdzie znajdziesz plik, w którym, yy, w którym są wszystkie zadania maturalne z funkcji kwadratowej, zarówno z podstawy, jak i rozszerzenia. Yy, między innymi zadania podobne do tych, które wykonywaliśmy i na przykład takie zadanie, w którym trzeba wyznaczyć yy, pozostałe warianty tego, jakie znaki mogą mieć oba miejsca zerowe. Także to na pewno warto sobie dopełnić jeszcze. Przed nami zostało jeszcze jedno ostatnie zadanie. Tym razem drugi warunek mówi o tym, że suma kwadratów miejsc zerowych ma być mniejsza od dwunastu. Jednak zanim to, zajmijmy się policzeniem delty.
Jest ona w tym wypadku liniowa i jej rozwiązaniem będzie przedział od minus nieskończoności do pięciu drugich. Co do drugiego warunku, to wykorzystajmy do niego yy, wzory Vieta. I być może chciałbyś w tym momencie zamiast tego wyrażenia zapisać sumę do kwadratu, tak aby można było łatwo podstawić tam wzór Vieta na sumę. Nie będzie to jednak takie proste, ponieważ obowiązują nas wzory skróconego mnożenia. Po zapisaniu tego wzoru możemy jednak zauważyć, że przecież występuje tam właśnie poszukiwana przez nas suma kwadratów. Wykorzystamy więc ten wzór skróconego mnożenia, by wyłuskać z niego, ile jest równe x jeden kwadrat plus x dwa kwadrat. A teraz podstawimy w miejsce lewej strony właśnie wzory Vieta i dostajemy coś w rodzaju nowego wzoru na sumę kwadratów. Czyli jest to b kwadrat minus dwa c przez a kwadrat. Po policzeniu tego wyrażenia zapiszmy, że ma być ono mniejsze od dwunastu i rozwiążmy tę nierówność. Następnie oba otrzymane przedziały narysujmy na jednym wykresie i wyznaczmy część wspólną, a będzie nią przedział od zera do pięciu drugich. I to na tyle w tym filmie. Z tego miejsca jeszcze raz zapraszam do zajrzenia w opis po więcej zadań. Dziękuję za uwagę.